Popatrzcie na te przycięte gałęzie wierzby. Z daleka wygląda, jakby to było obcięte piłą. Prościutkie cięcie. I tutaj. Ale człowiek piłą by tego nie zrobił, bo by pewnie powycinał całą resztę, a jak się przypatrzymy z bliska, nie wiem, czy będzie widać, to są tu ślady obgryzienia. Popatrzmy na następny. O, na tym widać lepiej. To nie jest zrobione piłą, to zrobiły zęby bobra. I następny taki prościutko ścięty, to znaczy pod skosem, ale samo cięcie jest proste. I jak bobry potrafią... O, ja się tu spróbuję przecisnąć. Równiutko obcinać. O. A że to jest robota bobrów, no to widać na tych niektórych po bokach, bo ewidentnie widać, że są pogryzione. No piękne.